Dziś zanurzymy się w niezwykle istotnej kwestii, jaką jest zaufanie, będące sercem i duszą każdej prawdziwej miłości. Bez niego, związek jest jak pustka, pozbawiony prawdziwej głębi i trwałości. Ale co tak właściwie kryje się za tym magicznym słowem, zaufaniem? Jak tchnąć w nie życie i utrzymać jego blask, mimo upływu czasu? W tym filmie, z całego serca, pragnę podzielić się z Tobą moimi refleksjami i praktycznymi wskazówkami. Zaufanie to coś więcej niż przekonanie o dobroci intencji drugiej osoby. To pewność, że nawet w najtrudniejszych chwilach, kiedy nie jesteśmy w stanie sprawować kontroli, nasz partner będzie postępować odpowiedzialnie. W związku, zaufanie to pewność, że nasze uczucia są bezpieczne, że nasz partner jest lojalny, uczciwy i odpowiedzialny. Zaufanie to nie tylko brak zdrady fizycznej, ale także emocjonalnej. To pewność, że nasza otwartość i słabości nigdy nie zostaną wykorzystane przeciwko nam. Zaufanie jest kluczem do serca zdrowego związku. Bez niego, nawet najmniejsza sprzeczka staje się potencjalnym polem minowym, a z każdym krokiem boimy się wybuchu. Gdy zaufanie znika, pojawia się zazdrość, kontrola, niepewność i strach przed odrzuceniem. Te ciemne emocje mogą powoli, ale nieubłaganie zatruwać naszą miłość, mimo że obie strony mają dobre intencje. Zaufanie pozwala nam na pełne otwarcie przed drugą osobą, na dzielenie się naszymi najskrytszymi myślami, uczuciami i pragnieniami, bez obawy przed osądem. Tylko wtedy możemy zbudować prawdziwie intymną więź. W związku, gdzie zaufanie jest królową, obie strony czują się zrozumiane, cenione i szanowane. Zaufanie to droga, którą pragnę Ci pokazać. To ścieżka, która prowadzi do głębszych emocji, do prawdziwej miłości. Bez zaufania, miłość jest tylko słowem. Z moją pomocą, odkryjemy razem, jak tę drogę przebyć. Jak kształtować zaufanie. Tworzenie zaufania to podróż pełna emocji, która wymaga czasu, wytrwałości i zaangażowania z obu stron. Oto kilka emocjonalnych etapów, które mogą pomóc w kształtowaniu i utrzymaniu zaufania w związku. jeden. Uczciwość i przejrzystość. Bycie prawdziwym w każdej sytuacji jest absolutnie kluczowe. Unikaj maskowania prawdy, nawet jeśli wydaje się to najłatwiejszą drogą w danym momencie. Gdy jedna osoba odkryje, że była zmylona, nawet w drobnym szczególe, zaufanie może zostać poważnie nadszarpnięte. Przejrzystość to także dzielenie się swoimi emocjami. Jeśli coś cię niepokoi lub sprawia, że czujesz się nieswojo, podziel się tym ze swoim partnerem.
Unikanie trudnych rozmów może prowadzić do narastania problemów i osłabienia zaufania. dwa. Spójność i niezawodność. Zaufanie rośnie poprzez spójność działań. Jeśli obiecasz, że coś zrobisz, upewnij się, że rzeczywiście to zrobisz. Dotyczy to zarówno wielkich obietnic, jak i zwykłych codziennych spraw. Niezawodność w związku oznacza, że druga osoba może polegać na tobie w każdym momencie. trzy. Czas i cierpliwość. Budowanie zaufania wymaga czasu, zwłaszcza jeśli w przeszłości doszło do ran lub zdrad. Nie oczekuj, że zaufanie zakwitnie natychmiast. To proces pełen emocji, który wymaga cierpliwości i konsekwentnych działań. Daj sobie i swojemu partnerowi czas na naukę i wzajemne zrozumienie. cztery. Otwarta komunikacja. Komunikacja jest sercem zaufania. Ważne jest, aby regularnie rozmawiać o swoich uczuciach, lękach i oczekiwaniach. Można dzięki temu uniknąć wielu nieporozumień i potencjalnych konfliktów. Otwarta komunikacja to także umiejętność słuchania drugiej osoby bez przerywania i oceniania. pięć. Szacunek dla granic. Zaufanie nie oznacza rezygnacji z własnej autonomii. Szanuj granice swojego partnera i dbaj o to, aby twoje granice były również szanowane. W zdrowym związku obie strony muszą czuć się wolne i respektowane. Wzajemny szacunek dla granic buduje poczucie bezpieczeństwa i umacnia zaufanie. Pamiętaj, że budowanie zaufania to podróż pełna emocji, która wymaga zaangażowania, czasu i cierpliwości. Ale zaufanie, raz osiągnięte, stanowi podstawę silnego i zdrowego związku.